Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z rozdaniem. Mój kanał ma już 71 widzów. Na Facebooku mam 352 obserwatorów. I stwierdziłam, że dawno nie robiłam takiego rozdania. A wiem, że w Polsce firma Balea nie jest dostępna. Jest bardzo ceniona przez wiele blogerek, które skądś tam dostały produkty do testów i są bardzo zadowolone. Ja osobiście też bardzo lubię produkty firmy Balea, ponieważ są naprawdę fajne jakościowo i stosunkowo niedrogie. Także co trzeba zrobić, aby wziąć udział w rozdaniu? Wystarczy subskrybować mój kanał, lubić moją stronę na Facebooku i napisać w komentarzu w kilku zdaniach, dosłownie krótko, maksymalnie 50 znaków, dlaczego to właśnie Ty powinnaś bądź powinieneś wygrać ten zestaw skomponowany przeze mnie z różnych po prostu produktów, które ja bardzo lubię i cenię. I tutaj mam taką torbę, w której mam te produkty. Nie jest tego jakiś ogrom, ale mam nadzieję, że nagroda będzie warta Waszej uwagi. I pierwszą rzeczą jest to Shining Berry Balea żel pod prysznic. Ja mówiłam w nim o ulubieńcach, bardzo, bardzo go lubię. On ma takie cząsteczki brokatu, przepięknie pachnie maliną, coś cudownego, więc taki żel jest dla Was do wygrania w tym zestawie. Kolejny jest to żel pod prysznic truskawkowy. Coś po prostu cudownego. Pachnie truskawkami. Jest genialny. Te zapachy naprawdę są prześwietne i dlatego wybrałam takich kilka moich ulubionych. Kolejny żel pod prysznic jest to nektarynka i kokos. Również przecudowny zapach, który uwielbiam. Ten jest troszeczkę bardziej delikatny, truskawka jest taka mocna, wyrazista. Natomiast ten jest taki delikatniejszy i bardziej czuję tutaj nektarynkę niż ten kokos, ale jest jego nutka, także kolejny żel pod prysznic. I ostatni z żeli pod prysznic jest to z serii limitowany, jedyny jaki udało mi się kupić, ponieważ już wszystkie były wykupione. Jest to White Passion i jest on o zapachu białych kwiatów, bynajmniej tak to piszę, że białe kwiaty i jagody acai. On ma taki bardzo przyjemny, delikatny zapach, bardzo fajny, jest to seria limitowana, której już nie będzie, dlatego chciałam wziąć wszystkie trzy, no niestety nie udało mi się ich zdobyć, więc wzięłam ten jeden.
Kolejny produkt, który jest nowością, który już zdążył podbić moje serce i jest również z tej serii co żel, z jagodami acai, taki żel peelingujący, również oczywiście z Balei, wszystkie produkty będą z tej firmy. Jest to taka tubka 75 ml, on ma takie drobne, takie bardzo drobne granulki. Nie jest bardzo mocnym zdzierakiem, ale jest bardzo fajnym peelingiem i przynajmniej mojej cery nie przesusza na wiór. Coś do demakijażu, ponieważ nie dostałam tych chusteczek, o których mówiłam w ulubieńcach, wybrałam po prostu jeden zapach, jaki był dostępny i był to grapefruit, więc chusteczki do demakijażu, do mycia naszej twarzy. Jest w środku, jak się nie mylę, 25 sztuk. Tak, 25 sztuk takich chusteczek również znajduje się w tym zestawie. No i już dwa ostatnie produkty. Są to moje ulubione maseczki z Balei i jedna maseczka, dwie sztuki, czyli starczają nam na 4 użycia, ponieważ tu połówka spokojnie wystarcza na pokrycie całej twarzy. Naprawdę jest tego tak dużo, że niekiedy ja tą połówką nałożę sobie bardzo grubą warstwę na całą twarz, na szyję i na dekolt. Są świetne, tylko ja nie trzymam ich tak, jak tutaj piszę, że 10 do 15 minut, a 20-30 minut i wtedy nie zmywam wodą, a porządnie myję trzema chusteczkami takimi mokrymi, ponieważ woda bardzo niweluje, bynajmniej na mojej skórze, jej efekty, ponieważ ja mam wodę, która zawiera trochę chloru i ona wtedy wysusza skórę i ten efekt nie jest taki wow, jak po zmyciu chusteczką, więc dwa takie opakowania na 4 użycia. I kolejna jest to mleko i miód. Maseczka. Ona nie pachnie tak fajnie i też no, nie chcę, nie gwarantuję, że ona będzie dla Was ekstra. Dla mnie jest bardzo super. Ja mam skórę mieszaną, aczkolwiek brodę mam bardzo suchą, boki mam normalne, a nos mam przetłuszczający się. Także ta maseczka jest sztuka jedna na dwa użycia, również tak na pół dzielona. I to wszystko, co możecie wygrać, więc jeżeli chcecie, zgłaszajcie się tutaj pod filmem na YouTubie. Jeżeli nie macie konta, być może macie konto Google, więc połączcie. Jeżeli nie, możecie również zgłaszać się pod banerem konkursowym, który znajdzie się na mojej stronie na Facebooku i link do mojego Facebooka i bezpośrednio do tego baneru znajdziecie poniżej w infoboxie. Zachęcam do brania udziału. Bardzo miło mi będzie, jeżeli zaprosicie znajomych, opublikujecie gdzieś informację, że taki konkurs istnieje i zachęcicie jak największą ilość osób. Mam nadzieję, że sporo będzie chętnych, ponieważ moim zdaniem nagroda jest całkiem fajna. Także czas macie równy miesiąc od dzisiaj. A dzisiaj mamy, szczerze Wam powiem, nie wiem który.
Dzisiaj jest 11. Dzisiaj mamy 11, a więc do 11 listopada macie czas, żeby się zgłaszać w tym konkursie. Mam nadzieję, że weźmiecie udział i zostaniecie ze mną na dłużej. Do następnego. Pa, pa!